Reakcja sama w sobie jest taka sama u każdego. Czyli podłoże tej reakcji jest dokładnie takie same dzisiaj w 2025 roku, jak było w roku 125 przed naszą erą. Reakcja stresowa zawsze pozostawała taka sama. Co się zmieniło, to na pewno te stresory, czyli te bodźce, które powodują w nas odpalenie tej reakcji w naszym mózgu, później przez nasze ciało, przez krwiobieg. I kiedyś być może to było bardziej pytanie, czy inaczej, ten stres pojawiał się przy dylemacie, czy to ja dzisiaj zjem, czy zostanę zjedzony, albo czy przy koczowniczym trybie życia ja znajdę dzisiaj miejsce i przetrwam, prawda? A dzisiaj jako dorośli ludzie mierzymy się z zupełnie innymi stresorami. Sportowiec w dzisiejszych czasach mierzy się z zupełnie innymi stresorami niż to było kiedyś, czy choćby młodzi ludzie. Dużo się dzisiaj mówi o zdrowiu psychicznym dzieci, młodych ludzi i niektóre raporty choćby młodych głów są przerażające, bo jeżeli dzieciaki dzisiaj patrzą na przykład pod wpływem właśnie stresu, strachu przed tym, co będzie, presji otoczenia, czy cyberprzemocy, czy hejtu, który jest wszechobecny, patrzą w przyszłość bez jakiegokolwiek entuzjazmu, bojąc się o tą przyszłość i w ogóle nie chcąc nawet jej planować, no to mnie to przeraża, bo ja pamiętam, że pewnie za naszych czasów, kiedy byliśmy młodzi, to my nie mogliśmy się doczekać, żeby dorosnąć, prawda? Żeby skończyć wreszcie te 18 lat i nie słuchać rodziców.